Cześć! W tym odcinku pokażę Wam, jak rozwiązać zadanie numer 5 z matury, która odbyła się w roku 2020. Zapraszam do oglądania. Zadanie języki. W plikach państwa, języki, użytkownicy zawarte są informacje o 40 największych państwach świata, językach świata i ich użytkownikach. Pierwszy wiersz w każdym z plików jest wierszem nagłówkowym i zawiera nazwy pól. Dane w każdym wierszu oddzielone są znakami tabulacji. Plik państwa TXT i tutaj mamy państwo, kontynent, populacja. W pliku języki TXT będziemy mieć z kolei język i rodzinę. W pliku użytkownicy TXT mamy państwo, język, użytkownicy i urzędowy. Uwaga, w jednym państwie może być kilka języków urzędowych. Dany język może być językiem urzędowym w jednym państwie, a w innym nie. Mieszkaniec państwa może posługiwać się jednym lub wieloma językami. Przejdźmy sobie do utworzenia pliku na pulpicie. Zadanie numer 5, a następnie do zaimportowania danych, czyli po kolei języki, pierwszy wiersz nagłówkowy, kluczem będzie dany język. Następnie kolejny plik państwa, wiersz nagłówkowy i znowu kluczem będzie tym razem państwo. Przejdźmy do zaimportowania ostatniej tabelki, czyli użytkownicy. Tutaj nie wybiorę wyjątkowo klucza, czyli sobie dam bez klucza, ponieważ chcę uzyskać w relacjach tabelki 1 do nieskończoności, czyli w tym miejscu klucza nie mam, ale łączę sobie w ten sposób i uzyskuję relację 1 do nieskończoności i tutaj tak samo. Mamy połączone tabelki. Zadanie 5.1. Utwórz zestawienie, które dla każdej rodziny językowej podaje, ile języków do niej należy. Posortuj zestawienie nierosnąco według liczby języków. Przejdźmy do utworzenia kwerendy. Wybierzemy sobie język i rodzina. Mamy zestawienie.
A teraz interesuje nas, żeby podać zestawienie dla każdej rodziny językowej, ile jest języków w tej rodzinie, w związku z czym musimy sobie policzyć, ile występuje języków dla danej rodziny, czyli tutaj po pierwsze grupujemy, a po drugie liczymy sobie policz. Mamy informację, jeszcze proszą nas, abyśmy sobie to przesortowali, w związku z czym malejąco sobie przesortujemy i mamy wynik. Sprawdźmy w kluczu 137 i na samej dole mamy 1, a zatem zgadza się, rozwiązaliśmy zadanie 6.1. Zadanie 5.2. Podaj liczbę języków, które nie są językami urzędowymi w żadnym państwie. Przy rozwiązaniu zadania pamiętaj, że w jednym państwie może być kilka języków urzędowych oraz że dany język może być językiem urzędowym w jednym państwie, a w innym nie. W pierwszej kolejności zapiszę sobie to, co już skończyłem, czyli mam zadanie 5.1. Przejdźmy do utworzenia kwerendy. Pierwsza kwerenda pomocnicza będzie zawierała państwa i języki. I teraz, jak widzicie, każdy język jest w jakimś państwie lub w kilku państwach, w związku z czym policzę sobie w pierwszej kolejności, w ilu państwach jest dany język. A zatem dam sobie policz i widzę, że na przykład angielski występuje 10 razy. Zapiszę sobie to jako kwerendę pomocniczą 5, 2a. Następnie utworzę kolejną kwerendę pomocniczą zawierającą język i określenie, czy jest urzędowy, czy nie jest urzędowy. Interesuje mnie tylko ten nieurzędowy, w związku z czym tutaj sobie wpiszę nie.
I mam nieurzędowe. Zapiszę sobie teraz to jako 5,2b. Z tej kwerendy policzę sobie teraz, utworzę kolejną kwerendę i policzę sobie wystąpienia, czyli ile jest tych nieurzędowych. Mam pewne wartości i zapiszę sobie to jako 5,2c. A teraz porównam sobie te wartości wszystkich języków do nieurzędowych. Jeżeli wyjdzie mi tożsame, to znaczy, że ten język nie jest nigdzie urzędowym. A jeżeli mi nie wyjdzie, no to jest językiem urzędowym. A zatem wezmę sobie język, wezmę sobie sumę wszystkich języków i następnie te nieurzędowe. Mam kolejną kwerendę i widzimy, że na przykład angielski nie spełnia tego kryterium, więc tutaj konstruktor i jeśli to jest równe temu, to daje jedynkę, w przeciwnym wypadku daje 0. Jak widzimy, arabski nie spełnia kryterium, angielski tak samo nie, natomiast nas interesuje te z jedynkami, w związku z czym tutaj sobie daję 1. I tych języków, które w żadnym kraju nie są urzędowymi, jest 445. Sprawdźmy w arkuszu odpowiedzi. Tak, jest to ta liczba, a zatem rozwiązałem zadanie 5.2. 5.3. Podaj wszystkie języki, którymi posługują się użytkownicy na co najmniej 4 kontynentach. Dla uproszczenia przyjmujemy, że państwo leży na tym kontynencie, na którym znajduje się jego stolica. Utwórzmy sobie kwerendę i tutaj weźmiemy sobie kwerendę, weźmiemy sobie język i weźmiemy sobie kontynent.
Jak widzimy, na przykład angielski występuje dwa razy na Azji, w związku z czym nie możemy tego teraz policzyć, musimy sobie to przegrupować, w związku z czym robimy sobie kwerendę pomocniczą i teraz angielski na pewno będzie w odpowiedzi, bo jest 4, ale pytanie jeszcze, jakie inne języki, więc zapiszmy sobie tą kwerendę naszą pomocniczą jako 5.3a i z tej kwerendy przejdźmy teraz do obliczenia naszych wyników, czyli mamy zestawienie język kontynent. Popatrzmy, no i angielski jest 4, w związku z czym policzymy sobie, ile razy występują kontynenty, czyli tutaj sobie po prostu dajemy policz. I mamy odpowiedzi, no ale nas interesują tak na dobrą sprawę co najmniej 4, czyli większe niż 3, a taką tutaj zależność wpisuję i mamy odpowiedź 4 języki. Sprawdźmy w arkuszu. I mamy też 4 języki, a zatem rozwiązaliśmy zadanie 5.3. Zadanie 5.4. Znajdź 6 języków, którymi posługuje się łącznie najwięcej mieszkańców obu Ameryk, Ameryka Północna i Ameryka Południowa, a które nie należą do rodziny indoeuropejskiej. Dla każdego z nich podaj nazwę, rodzinę językową i liczbę użytkowników w obu Amerykach łącznie. Przejdźmy do utworzenia kwerendy i mamy znaleźć 6 języków z danego kontynentu, najwięcej użytkowników i jeszcze mowa była o rodzinie, prawda? Interesują nas wszystkie inne rodziny, tylko nie ta indoeuropejska i interesują nas dwa kontynenty. To może ograniczmy teraz do kontynentów i tu proponuję sobie zobaczyć, jakie mamy kontynenty do wyboru. I mamy Amerykę Południową. Zobaczmy, jak to jest napisane. I tak samo wklejamy tu lub i Ameryka Południowa i Ameryka Północna bez polskich znaków.
I mamy ograniczone do Ameryki Południowej i Północnej, a jeszcze co zrobić, żeby nie było indoeuropejskiej? No, spróbujmy sobie tutaj pomóc konstruktorem, czyli jeśli rodzina jest indoeuropejska, czyli tu z kolei wejdziemy do języków i mamy indoeuropejską, to wtedy daj mi 0, a w przeciwnym wypadku daj mi jedynkę. I nas będą interesowały w tym przypadku jedynki, prawda? Więc zostawiamy sobie tu jedyneczkę. No i mamy już przygotowaną kwerendę. Zapiszmy sobie to. To będzie nasza znowu pomocnicza kwerenda, czyli 5,4a. I na podstawie tej kwerendy obliczymy finalne wyniki. Tworzymy kwerendę z tej kwerendy język, rodzina i ilość użytkowników. No i teraz sobie to pododajemy, czyli damy sobie sumę. Mamy posumowane, ale autor chce, abyśmy podali 5, 6, przepraszam, abyśmy podali 6. W związku z czym zróbmy sobie tak, że przesortujemy sobie kryteria. Tutaj sobie przesortujemy malejąco. Widzimy, że to są wszystkie te powyżej 0,8, więc moglibyśmy zrobić na podstawie tego jeszcze jedną kwerendę i będziemy mieli idealnie 6 rekordów. Zobaczmy, jak jest w odpowiedzi. W odpowiedzi jest to samo, więc zrobiliśmy zadanie 5.4.